Cześć moi drodzy, tu Droga Dusza. Robimy dla Was dzisiaj czytanie dla lwów na miesiąc kwiecień. Poleciało szybko. Wiosna się astronomiczna zaczęła. No, otwiera się piękny czas. Czytanie oczywiście jest ogólne, więc bierzcie tak, jak do Was to przemawia, jak z Wami rezonuje. Dla jednych będzie fragment, dla innych całość. Dla każdego może być co innego. Słuchajcie swojej intuicji po prostu, co Wam podpowiada i bierzcie pod uwagę to, co się w Waszym życiu zadziewa. Czas oczywiście jest płynny, pewne rzeczy mogły się zadziać, inne dopiero będą się działy. I role sobie zamieniajcie, bo ja czytam z perspektywy kobiety zazwyczaj, chociaż staram się zmieniać to, ale no nie zawsze wiecie, jak to wszystko płynie, no to nie zawsze o tym pamiętam. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to piszcie, w opisie jest mail do mnie duszydroga@gmail.com, a jeżeli chcecie wspierać mój kanał, za co serdecznie dziękuję, to również w opisie filmu jest link do Buy Coffee i możecie mi postawić kawkę. I co jeszcze, bo zawsze o tym zapominam powiedzieć, żebyście sobie sprawdzali też ascendent i księżyc, ponieważ to tworzy całokształt poniekąd, bo jeszcze jest wiele innych planet w różnych umiejscowieniach, ale chociażby to daje taki większy obraz. No ale to już każdy musi sobie obliczyć. W internecie jest pełno tych kalkulatorów. Także tyle. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że jesteście, za to, że piszecie i że to są takie ciepłe wymiany zdań i ciepła energia od Was płynie. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. I piękne słońce za oknem, taki update pogodowy, więc zaczynamy. Na początek mamy, moi drodzy, bądź tu teraz i nie uciekaj gdzieś do przodu. Tu jest wiele rzeczy, z których możesz skorzystać, żeby poczuć się dobrze. Masz za swoimi plecami, bo tu jest duch jest za twoimi plecami. Masz go jako wsparcie. Używaj swojej wiedzy, mądrości, inteligencji, intuicji. Weźcie to pod uwagę, żeby nie płynąć za bardzo do przodu. Może nie, do Was nie płynąć, nie biec za bardzo do przodu, bo przegapiamy, przeoczymy pewne, wy przeoczycie pewne etapy, pewne rzeczy, które są tu i teraz. Być może jest coś ważnego do zaobserwowania w tym miesiącu, w tym miejscu, tu, teraz, gdzie jesteście, w Waszej przestrzeni, w Waszej okolicy, wśród Waszych znajomych.
Są jakieś ważne informacje i być może tu jest ten właśnie cały miód, tą słodycz, którą możecie spijać, ten nektar, żebyście po prostu czegoś nie przegapili, tak? Więc bądź tu i teraz, żyj chwilą obecną, oczywiście zaplanuj sobie wszystko, co ma być, ale korzystaj z tej chwili obecnej, co tu się w tym momencie dzieje, bo to, co będzie, to się dopiero wydarzy. I nawet jak się wydarzy, to być może czasami ominiecie to, bo to już po prostu tak przeleci, tym bardziej, że teraz ten czas tak szybko biegnie, to wszystko tak szybko mija, więc żeby to spowolnić, koncentrujmy się nad tym, co tu i teraz. Tak. Dobrze, lwy kochane, herbata gotowa, wszystko jest. Przetasujemy sobie jeszcze raz i zaczynamy, ale jeszcze nie zadałam pytania, a mamy rycerza denarów, który mówi o takim powolnym kroku, ale też stawaniu w obronie innych, takim stawaniu murem w obronie innych, więc być może mieliście jakieś takie sytuacje, ale dobrze, co za wami? Co za wami, drogie lwy? Co tu jest? Jakiś cykl? Zamyka się jakiś etap. Etap, z którym, no być może to było też z waszej winy, ale nie zawsze. Może dawaliście sobie wbijać te miecze w plecy, ale tu nawet nie tyle, że w plecy, bo to jest takie tradycyjne rozumienie tej karty, ale centralnie coś się zadziało, być może właśnie za waszą wiedzą, bo tu jest miecz, jest wbity prosto, nóż, nawet nie miecz, nóż, z przodu, tak, zaatakowany ktoś został po prostu. I być może było wiele takich rzeczy, z którymi się zmagaliście, ale nie mogliście nic z tym zrobić. Dopuszczaliście pewne rzeczy, które się działy. Może to były właśnie ataki słowne, jakiś etap w waszym życiu, ale to się kończy. To was być może też pogrążyło, dla niektórych oczywiście, bo to nie jest dla wszystkich. W jakiś sposób sprawiło, że czuliście się źle, czuliście się w jakiś sposób upodleni, chcę powiedzieć, upokorzeni, połamani, poskręcani i przybici do ziemi, tak? No i być może trudno wam było się z tym pogodzić, a tu jest karta mówi, godzimy się z tym. Było, nic z tym już nie możemy zrobić, bo to było. Możemy się jedynie z tym pogodzić i iść, zaczynać coś od nowa, robić coś inaczej, uczyć się na tych doświadczeniach. I pokazuje się głupiec, nowa droga, nowy duży cykl, bo to jest jakiś etap się zakończył. Ale tu pokazuje się, być może dopiero teraz, kiedy te lekcje wyciągnęliście, możecie ruszyć do przodu. I tu jest znów taka niewiedza, tak? Taka nauka, tak jak nauka chodzenia, nauka grania, nauka poruszania się w pewnej przestrzeni. Być może właśnie uczycie się pewnych zachowań, pewnych reakcji, Na co zwracać uwagę, ale po prostu też nowa ścieżka życiowa dla niektórych. Dobrze, no wy w kwietniu w takim razie. Trójka mieczy. Co tu jeszcze mamy? Niektórzy mieli jakieś traumatyczne małżeństwo lub umowy, praca, w której był mobbing, może coś takiego. I dlatego to było też ta bezpośrednie ataki, czy w jakiejś tam społeczności. Rany, ból, osamotnienie być może w tym, dla niektórych tak, dla niektórych nie. Coś, co nie było możliwe do uleczenia, coś, z czym być może nie można się było pogodzić, albo nie można było zrozumieć, dlaczego ktoś tak zrobił, ktoś tak robił, ale jest tu jakaś nauka. Nie dosyć, że nauka z tego, żeby też stawiać swoje granice, ale wzrost, rozwój, obserwowanie. Być może ktoś jest waszą inspiracją, kto daje wam świadomie czy nieświadomie wskazówki, jak z tego wyjść, jak wyjść z tego pogrążenia w smutku, w żalu, w nieotuleniu, w tęsknocie, w ranie, takie, żeby zagoić tą ranę. To jest 8 denarów, to jest stabilność. To jest właśnie wzrost. Wzrost swojej stabilności materialnej, wzrost swoich możliwości, równowaga, stoję stabilnie na dwóch nogach. Zbieram się do tego, porzucam już ten, a tu może nawet nie porzucam, ja tu uczę się tego, jak nad tym pracować, nad tym zranieniem, którego doświadczyłem, doświadczyłam. I tak jak mówiłam, to może dotyczyć związku, to może dotyczyć relacji, może dotyczyć relacji w pracy. Także dla niektórych, dla kogoś może być właśnie mobbing w pracy. No i takie było być może poczucie właśnie niskiej wartości w związku z tym, niezasługiwania. I tu mogą być właśnie wyrzuty, że długo sobie pozwalałem na takie sytuacje. No i taka huśtawka emocjonalna, no, braku żalu, braku wsparcia. Ale być może no, ktoś też obserwował, albo wy szukaliście u kogoś pomocy, jest tu wychodzenie, tak? Nowe możliwości, coś się rodzi nowego, zostawiacie miejsce, w którym byliście i wyruszacie, czy to mentalnie, bo to może być mentalna podróż, tak? Zajrzenie w siebie i wyruszenie w coś zupełnie innego, w inne rejony. Już nauczyłem się tego, czego miałem się nauczyć, czy miałam i idę dalej. Pokonuję nowe przeszkody, ale nie tylko, no bo życie składa się i z radości, i z przeszkód. Przeszkody zawsze będą. Uczę się tych radości. Tak? Uczę się tych radości, że życie nie polega tylko na jakichś właśnie przeszkodach, na cierpieniu, ale teraz umiem też pokonywać te przeszkody. Więcej wiem na ten temat. No dobrze. Obszar skupienia, czyli działanie w kwietniu dla Was.
Sprawiedliwość, więc niektórzy naprawdę chcą wyciągnąć konsekwencje, jeżeli była taka sytuacja w pracy czy w związku, była taka opresja, ktoś zadał ten przysłowiowy nóż w plecy. To jest tutaj chęć sprawiedliwości, chęć uzyskania jakby wyroku, chęć jakby rekompensaty. Co prawda tu jest wieża, moi drodzy, więc coś się zawaliło, ale odnoszę wrażenie, że tu jest właśnie takie... Musiało się to zawalić. Musiało się zawalić, ponieważ ktoś tu być może nie wiedział, nie umiał stawiać właśnie tych swoich granic, stworzyć swojej strefy bezpieczeństwa. Dlatego przychodzi sprawiedliwość w postaci tej wieży, w postaci tej wieży. Coś być może nie było właśnie stawiane na takich stabilnych fundamentach, być może było to takie doklejane, być może łatane no tym, że może będzie lepiej, że ktoś, jeżeli tu o relacje chodzi, że ktoś tak ma, że ktoś jest nadpobudliwy, że ktoś miał trudne dzieciństwo, to nie ma żadnego znaczenia, tak? Jeżeli narusza nasze granice, to nie ma znaczenia, czy ktoś miał trudne dzieciństwo, czy trudnych rodziców. Jeżeli jesteśmy osobami dorosłymi i mamy obowiązek pracować nad sobą <clears throat> i nikt nie ma prawa naruszać niczyich granic, tak? Więc tu jest takie chęć, może nie zawsze będzie to chęć rekompensaty, jeżeli chodzi o pracę, to może tak jakieś, nie wiem, wyjaśnienie sprawy, jakieś jakby rozbicie całej tej bańki, która wszyscy być może trzymają razem to w ciszy, znoszą w skupieniu, a wy tutaj być może ujawniacie jakąś prawdę, jakąś rzeczywistość, pokazujecie, że coś się sypie po prostu, to tak nie może być. No i żebyście też nie izolowali się od świata, bo tu może być też takie skupianie się na własnych interesach, tak? Każdy pilnuje swojego, ale być może trzeba zebrać się właśnie razem i zrobić coś razem. Podjąć jakąś decyzję, to jeżeli właśnie takie pracownicze sprawy. No dobrze, potencjał miesiąca. Potencjał miesiąca. Radość, szczęście, trzy kielichy, spełnienie, świętowanie, więc jakiś sukces. Być może niektórzy czekają, aż ta wieża runie. Słuchajcie, w relacjach. Tu jest piątka mieczy. Dużo jest o relacji, o związku i o pracy mi przychodzi takie coś.
Może tak, jeżeli coś tu się rozpada, to być może właśnie wszyscy zbierają się, że tak powiem, do kupy i albo składają pozew, albo odchodzą. No trudno sobie wyobrazić, że wszyscy naraz, ale coś tu jest, jakieś poczucie sprawiedliwości. Cały czas ta sprawiedliwość mi się przewija. Więc jest tutaj świętowanie ze znajomymi, z otoczeniem, ze współpracownikami. Natomiast dla par to może być właśnie, też mogła być nieuczciwa walka, tak? Jeżeli tu były jakieś rozstania, rozwody, relacje takie niejasne i ktoś tu, sytuacje trójkowe, to jak najbardziej trzeba było być może się temu przyjrzeć, albo ktoś jeszcze się temu przyglądał. I ktoś bardzo chciał, bardzo, bardzo chciał postawić na swoim i zwyciężyć, wygrać. Ale przychodzi tu koło fortuny, które mówi o zmianie, tak? O zmianie i teraz coś tu się burzy, coś się rujnuje, może ktoś coś widzi, zgłasza. Odnoszę wrażenie jakiejś innej energii, która ingeruje w ten cały proces i wszystko się rozpada, tak? Jedno słowo, to może być inspiracja, to może być, bo być może ktoś też z Was bał się ruszyć tą sprawę. Może nawet nie bał, tylko po prostu niech się dzieje wola nieba, tak? To było coś na tej zasadzie i ktoś tu nie miał siły, być może, żeby zaingerować, czuł się zbyt słaby, zbyt go to czy ją przybiło. No i przychodzi ta ingerencja z góry. Coś tu musi runąć, coś musi, bo ktoś tu grał nieczysto, słuchajcie, więc może być dla kogoś ta ingerencja z góry. No dobrze. Ale zobaczcie, nawet inaczej karty dla Was ułożyłam, <clears throat> więc coś inaczej będzie się działo. Coś inaczej, coś innego. Dlaczego? Dlaczego? To mnie zastanawia. Może właśnie to jest ta ingerencja z góry. No dobra. Może Wam to coś mówi. Co tu mamy dalej? Zagrożenia. Zagrożenia. Zagrożenia miesiąca. Coś kiedyś być może zasialiście, albo ktoś zasiał. I teraz może to pączkować.
I mogą to być jakieś choroby, ale to może być jakaś sytuacja, która będzie rozwojowa i zwróćcie na to uwagę, że ktoś mógł coś wcześniej zaplanować, nie wiem do kogo to będzie, i to tak sobie dojrzewało, to sobie rosło. Tu mamy pazia denarów, więc coś, co pracuje, coś, co się rozwija. Być może, jak tu są rozstania, rozwody, to może chodzić też o dzieci, tak, że ktoś może mógł coś robić też nieuczciwie, coś za plecami, tak? Teraz to każda sytuacja może być do kogoś innego. Jakby może ktoś pogrzebał wasze marzenia, tak? Jeżeli wy tu zrobicie jakiś ruch, uleczając siebie, wychodząc z relacji, to pomożecie w ten sposób też innym. Nie wiem, dla kogo to jest, bo to jest bardzo, bardzo dziwne, dołożymy sobie, bo wszystko mi się tu inaczej poukładało niż zazwyczaj. No dobrze, wynik, podsumowanie. Jakieś nieuczciwe rozgrywki mogły być. Wynik, podsumowanie. Zawalcz. Jesteś na dobrej pozycji i tu jest ta kamienna twarz, tak? Te problemy są przejściowe. Jesteś w stanie, może ktoś tu sączyć jad, właśnie słowa, to mogą być takie poniżające, może to być stroszenie piór, chociaż tu piór nie ma, ale macie argumenty, żeby tę osobę czy tę sytuację pokonać. Możecie coś, może tu jakieś właśnie coś, jakieś robaczywe było. No coś takiego, co było, kiełkowało. I nie tak wykiełkowało, jak miało wyrosnąć. Wy żywiliście być może w związku z tym jakąś nadzieję pozytywną, dobrą i musicie to obserwować, bo to wyrośnie nie takie. To wyrośnie nie takie. Musicie to, co rośnie, zdusić w zarodku ten taki, no to, co jest tak źle nakierowane, nacechowane. Nie wiem, co to może być, słuchajcie, to jest właśnie znów przeszłość, coś, co było kiedyś piękne, twórcze, kreatywne, coś, co dawało wam spełnienie, radość, a teraz może stać się olbrzymim ciężarem, olbrzymim ciężarem, jeżeli z tym nie zawalczycie, jeżeli tego nie dostrzeżecie. To może być też to, że jedna ze stron, jeżeli są tu dzieci, walczy dziećmi i jeżeli w tej relacji były dzieci, walczy dziećmi i tak obraca wszystko przeciwko wam, tak jak przykładowo powiem narcyz, to jest takie, wiecie, sztandarowe, ale No przecież nie każdy jest narcyzem, ludzie inni też kombinują. Ale że to dziecko będzie miało tak wpajane do głowy jakieś różne rzeczy przeciwko, że może to w późniejszym okresie czasu zaowocować no nieciekawie. Tak samo jeżeli jest relacja, która jest przemocowa, która było być może wiele akcji różnych przeciwko wam, czy to mężczyzna, czy kobieta, to jeżeli były dzieci, one naoglądały się tego, nasłuchały i to może być właśnie problemem, jeżeli nie będzie z tym pracowane, bo one się w ten sposób uczą poprzez naśladowanie dorosłych, obserwowanie, słuchanie, no i chłoną wszystko. Zwróćcie uwagę, tak? Okej, no oczywiście to nie jest dla wszystkich, bo każdy ma inną sytuację, ale coś tu może być na rzeczy. Ten paź denarów. Tu jest sukces. Tu jest świętowanie, radość, ale to jest jakieś takie zgniłe jabłko, chcę powiedzieć. Tu jest ukończenie pewnego procesu, ale czy... No może z zewnątrz to wyglądać świetnie, ale trzeba się zatrzymać i przyjrzeć temu procesowi, jak to się rozwijało, tak? Jak to się rozwijało, bo tam no, jest jakaś zgnilizna, jakieś coś. Tu jest luksus i to wygląda niby, tu cztery, ale to jest takie, to jest zgniły luksus taki. W tych kartach to się nazywa luksus, a to są cztery kielichy, które mówią o zastoju, o takim gnuśności, o tym, że coś się psuje od środka i siedzimy w tym i nawet nie chcemy zobaczyć, że coś tam innego inaczej może być i może to jest właśnie takie karmiczne, takie lekcja do pokonania. Zwróćcie, czy to jest, może być u Was takie zastanie się w jakiejś sytuacji, która wydaje się rozwojowa, że coś może mieć szansę, a tak naprawdę to tylko takie mydlenie oczu. Zwróćcie na to uwagę. No naprawdę, zastanawiające. <clears throat> Dobra. Co tu jest? Idź za głosem serca. To jest bardzo ważne. Pozwól odejść. Nie trzymajcie kogoś na siłę. Bo się ściąga na siebie sam negatyw, tak? Matka, żona, córka, siostra. Zobaczcie, wszystkie te karty są w jednym kolorze, w takim bordo.
To może dotyczyć matki, może dotyczyć żony, córki. Jeśli są tu panowie i trzymają się tego kurczowo, to puśćcie to. Być może was czeka coś innego, natomiast panie, być może to ta sytuacja dotyczy dziecka też, córki, siostry, bo to może być ktokolwiek z rodziny. Jakieś coś tam jest, co może na razie nie być widoczne, tak? Ale później się okaże, że to ma właśnie, w tym jest to źródło, to w przeszłości jest to źródło, a ta przeszłość jest teraz. I nawet więcej, ona już, to już rośnie i się rozwija to coś. I to kiełkuje. To jest jakieś zgniłe, zgniłe jabłko. Nie wiem, co to może być. Znajdź dobre strony w obecnej sytuacji. Więc macie możliwość w jakiś sposób to zatrzymać. Obserwujcie. Podejmij decyzję, to jest istotna sprawa, więc być może o tym, żeby odejść. Dobrze. Musisz to rozchodzić. Więc być może zastanówcie się, pochodźcie, pomyślcie, żeby nie było zastoju, tak? Żeby tutaj, może dla kogoś to jest jakaś zakrzepica, żeby nie było, żeby ruch był, żeby energia krążyła, żeby był flow. Kontrola wibracji. Nie spadajcie na niższe wibracje, czyli nie wchodźcie w ten właśnie, tu był smutek, żal, w tą ranę. Z raną trzeba po prostu się pogodzić i ją zamknąć. Zapisz to. Być może macie wiele rzeczy, które Wam przychodzą do głowy, więc lepiej to zapisywać, lepiej pamiętać. Być może właśnie jak się z kimś rozstajecie, jesteście w konflikcie, w kłótni i pewne rzeczy warto by było zapisać. Co tu jeszcze mamy? A to podążaj za liderem. Zaraz przeczytamy sobie 40. Góra. Może jakiś problem. Już, już, już. Aha, potrzebuję książeczkę. 40. 40. Podążaj za liderem. Każde życie to nauka dla innych. Twoja autentyczność i szczęście i szczerość są przykładem dla wszystkich wokół. Zawsze mam problem z tymi literami, bo jest tak napisane. <laughs> Dobra. Odwrócona karta subtelnie nakłania cię, abyś wstał i objął przywództwo w związku lub współpracy partnerskiej, bądź stroną, która mówi to, co powiedzieć należy. Zbierz się na odwagę i mów głośno o swoich potrzebach. Afirmuj to, co chcesz i co czujesz. Nie łudź się, że ktoś rozwiąże problem, który zauważyłeś.
Jeśli Twoje pytanie dotyczy pracy lub projektu, musisz przejąć inicjatywę i przygotować właściwy plan. Jeżeli pytasz o życie osobiste, musisz jasno mówić o swoich zamiarach i pragnieniach. Śmiało podejmij dyskusję na temat tego, jak naprawdę wygląda sytuacja i co należy zrobić, by działać dla najwyższego dobra wszystkich. Zrób to tak szybko, jak to możliwe. Rezultat może Cię pozytywnie zaskoczyć. Reagujecie tu i teraz. To jest istotne, żeby podjąć decyzję, żeby zrobić to w jak najbliższym, najkrótszym czasie, ale to musi być decyzja przemyślana, tak? Więc działać tu i teraz i obserwować, co się dzieje. Dobrze, nie wiem dla kogo to będzie, ale dla ktoś z pewnością miał to usłyszeć, dla kogoś to jest. Dziękuję Wam z całego serca za to, że wysłuchaliście mnie i tego przesłania. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami, a na dzisiaj to już wszystko. Pa, pa!